20 years ago, the government tracked and destroyed the legendary werewolf.
20 lat temu specjalne jednostki rządowe unieszkodliwiły legendarnego wilkołaka. Skąd macie tę krew?
Where did you get this blood?
Czemu pani pyta?
Never mind where we got it. What's the problem?
It's not human.
Bo to nie jest ludzka krew.
Who cares?
Bez znaczenia.
You'll have to excuse us, Doctor, but we're all under a lot of pressure here.
Proszę nam wybaczyć, pani doktor, ale ostatnio pracujemy w ogromnym napięciu.
But the subsequent tests proved to be terrifying beyond comprehension.
Testy ujawniły przerażającą prawdę.
I'm sorry, my friend, but you were getting a little out of hand.
Dlaczego cię tu wsadzili, przyjacielu? Będziesz musiał zmienić swoje podejście.
Oh, while you're in there, work on that attitude of yours, buddy.
W 20 lat później naukowcy stworzyli żyjącą skórę o metalowym podłożu.
Now, 20 years later, a dedicated scientist has developed a top-secret living metallic skin, bioferrin.
What we're doing here is creating living skin from metal and tissue.
Tworzymy żywą tkankę skóry połączoną z cząsteczkami metalu.
But what should be a major medical breakthrough
To, co powinno stać się ogromnym przełomem w medycynie, można by ją stosować do przeszczepów u chorych na raka skóry.
Think of the burn victims, people with skin cancer. They'd be able to graft whole air into the body.
is about to become a chilling lesson in technology gone wrong.
Potraktowano jako nowy krok w technologii.
I feel it's time we start human testing.
Najwyższy czas rozpocząć eksperymenty na ludziach. Nadal mamy jeszcze mnóstwo problemów.
We're still having a lot of problems.
Sometimes we end up with skin as hard as steel.
Skóra staje się twardsza od stali.
I'm well aware of that.
Zdaję sobie z tego sprawę.
What are you planning on using?
Gdzie pan chce ją zastosować?
Frozen cadavers.
Do przeszczepów na zamrożonych zwłokach.
Are you nuts?
Czy pan oszalał?
What's the matter?
Co się dzieje?
I'm reading inorganic material on the stone.
Przeradza się w nieorganiczny materiał. Przerywamy eksperyment.
Shut the pumps!
Wyłączyć pompy.
Body temperature's rising. It's up 7 degrees.
Wzrasta temperatura ciała.
I'm terminating the experiment.
I'm reading 90 degrees here.
Jest już 90 stopni.
The skin is too hard.
Skóra jest za gorąca.
We're gonna have to shut the place down, but then we'll be trapped in here with them.
Musimy zamknąć wszystkie wyjścia, ale wtedy zostaniemy tu uwięzieni.
We don't have a choice.
Nie mamy wyboru. Z drogi!
Kim Delaney, Barry Bostwick, Metal Beast.
Kim Delaney i Barry Bostwick w filmie Bestia przyszłości.